Cześć, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj zapraszam Was na test bidonów Camelbak. Do naszej redakcji trafiła cała oferta rowerowych bidonów Podium. Mamy tutaj konkretnie model Camelbak Podium, ten taki zwykły, najbardziej podstawowy, lekko izolowany Camelbak Podium Chill, mocniej izolowany Podium Ice i nowe bidony Podium Insulated Steel ze stalową konstrukcją, bo te pozostałe są oczywiście z tworzywa sztucznego, z plastiku. Jak widzicie, jest tego naprawdę dużo, ale miałem okazję mieć kilka tygodni, także sporo pojeździłem. Myślę, że mam już całkiem dużo do powiedzenia. Oczywiście ich taką nadrzędną cechą rozpoznawczą jest to, że wszystkie mają charakterystyczny ustnik Camelbaka, który nie wymaga ani otwierania, ani zagryzania, po prostu bierzemy do ust i na zassanie bierzemy sobie łyka i to jest jakby charakterystyczna cecha tego, że Camelbaki są bardzo łatwe w użyciu. Do tego jeszcze przejdę. W ogóle myślę, że tytułem wstępu warto powiedzieć, że Camelbak to jest taki specjalista od nawadniania. To od tej firmy zaczęło się wszystko w kontekście plecaków z bukłakiem i z rurką do picia. Bodajże założyciel tej firmy jechał na jakiś wyścig, gdzie było super gorąco i z takich worków na kroplówkę, bo był sanitariuszem tak w ogóle, to też warto, żeby to tło nadać, i z worków na kroplówkę i z tych rurek, które się potem daje jako wkłucie do żylne, zrobił sobie taki własny system Camelbaka. Od tego się wszystko zaczęło, potem były plecaki, potem były nerki, no i teraz też jako część tej oferty są oczywiście bidony. One są już w ofercie od kilku lat, to jest już kolejna generacja tak naprawdę podiumów. Jest ona w ofercie i w sprzedaży, myślę, że już z dobre 5-6 sezonów. Natomiast u nas na kanale jeszcze nigdy nie było ich testu, a teraz jest taka okazja, więc zapraszam Was, bo to są naprawdę dobre bidony. Moje wrażenia z użytkowania tych bidonów podzielę sobie na dwa etapy. Najpierw powiem o kilku wspólnych kwestiach, które tyczą się całej kolekcji, bo one są bardzo podobne i po prostu nie ma sensu się powtarzać, a potem przejdę do każdego modelu z osobna i o każdym opowiem jego charakterystyczne cechy. Myślę, że pierwsze, o czym warto powiedzieć, to to, jak zbudowany jest ten ustnik, bo to jest naprawdę, no myślę, najbardziej istotny element tych bidonów, najważniejsza ich część, która sprawia, że faktycznie są one lepsze niż inne modele na rynku i jeżeli mógłbym tak powiedzieć śmiało, to dla mnie Camelbak jest w ogóle jedną z tych marek, które robią najlepsze bidony na rynku. Zresztą prywatnie też kupuję ich bidony, także no jestem tutaj no trochę głupio właśnie tak mówić, ale jestem bardzo oddany tej marce, bo mi się z tych bidonów bardzo dobrze pije. Tak jak powiedziałem, ustnik jest super ważny i on daje też tą przewagę tym bidonom, bo zwróćcie uwagę, że jest on bardzo duży i tak naprawdę kiedy bierzemy łyka, a nie wymaga to w ogóle siły, po prostu bierzemy, wiecie, W ten sposób i za jednym takim zassaniem tego napoju leci bardzo dużo, więc kiedy powiedzmy jedziemy jakiś intensywny trening albo wyścig, musimy tylko wyciągnąć bidon z koszyka, wziąć łyka, nie wymaga to od nas ani siły, ani dodatkowego wysiłku, ani jakiejś koncentracji, po prostu, wiecie, wkładacie do ust, zassanie i napój leci w dużej ilości. Dodatkowo, kiedy go naciśniemy, a te bidony są dosyć elastyczne, dosyć miękkie tutaj pod palcami, to tego płynu leci więcej, więc jeżeli ja miałbym powiedzieć, to to właśnie, jakie to jest proste, wygodne i mało, zabierające mało energii, plus to, jak duża jest przepustowość tego ustnika, to jest ogromna zaleta i nie mówię, że nie ma na rynku innych dobrych bidonów, ale naprawdę są to jedne z najlepszych, powiem nieskromnie, bidonów na rynku i to po prostu jest fakt, zresztą to potwierdza ilość osób, które ich używa i ich popularność. Co jeszcze jest ważne, ten ustnik, on jest cały czas w pozycji otwartej i wtedy nie cieknie i to też jest jego zaleta, że generalnie te bidony nie ciekną, ale możemy sobie je zamknąć i powiedzmy dla pewności, kiedy jedziemy gdzieś tam na wyjazd, mamy te bidony w torbie, w samochodzie gdzieś schowane, albo nawet w rowerze, który gdzieś tam leży w bagażniku, jest bokiem, to kiedy sobie zamkniemy, no to mamy już taką gwarancję, że tutaj żaden płyn nam nie wycieknie, bo wiadomo, że one generalnie nie ciekną, ale kiedy wlejemy tam kolę z gazem albo no nie wiem, coś się stanie ekstremalnego, na przykład kiedy szykujemy picie i mocno go wstrząsamy, to gdzieś tam się zdarza, że lekko z niego wypryśnie, ale generalnie naprawdę to jest już któryś Camelbak Podium, którego używam i nigdy nie miałem takich problemów, żeby ta rama gdzieś tam była pozalewana, więc no na pewno fajne są te ustniki, bo nie dość, że są mega wygodne, nie wymagające siły, to właśnie jeszcze nie ciekną. Mają taki mały minus w postaci tego, że kiedy pijemy, to jednak zawsze, kiedy kończymy brać tego łyka, troszkę tej wody, czy izotonika, czy innego napoju zostaje na górze, no i cały ten kurz, który się unosi, kiedy jeździmy w terenie, będzie miał tendencję do przyklejania się do ustnika, no ale tego nie unikniemy. Ja właściwie nie znam bidonów oprócz modeli z klapką, które pozwalają tego kłopotu uniknąć. Zresztą w ofercie Camelbaka, jeżeli dobrze pamiętam, a właściwie jestem pewien, są modele, które mają klapkę na ustnik, one nazywają się Dirt Series, także wiadomo, jakby nazwa już wszystko tutaj tłumaczy, do jazdy w kurzu można powiedzieć. Natomiast no, ja osobiście wolę takie i takie też dostaję do testu, no bo ta szybkość i łatwość picia tutaj dla mnie jest bardzo ważna. Nawet wczoraj byłem na wyścigu właśnie konkretnie z tym bidonem, który trzymam w ręku, no i to właśnie jak łatwo się te picie spożywa, no to dla mnie jest to taka mega, mega duża zaleta. Wiem, że się powtarzam, ale no chcę, żebyście to po prostu wiedzieli, że ta przepustowość, szybkość, łatwość i bezwysiłkowość tego picia to jest ich największa zaleta. Drugą zaletą, którą ja widzę i którą ja też bardzo lubię, to jest to, że ta pokrywka jest duża. Zwróćcie uwagę, że to wejście do środka jest naprawdę szerokie. Jeżeli chodzi o jakieś mycie czy wsypywanie proszku, kiedy szykujemy sobie odżywkę, to idzie bardzo szybko. Podobnie na wyścigu. Pewnie część z Was jeździ na jakieś dłuższe gravelowe wyścigi, czy na jakieś długie dystanse, maratony MTB, czy tego typu imprezy. To kiedy zatrzymujemy się w sklepie, czy na bufecie, który jest dostarczony przez organizatora, to wlanie napoju, kiedy mamy taki właśnie duży wlew, jest dużo prostsze niż kiedy on jest na przykład dwa razy mniejszy.
I w ogóle cała ta obsługa jest łatwa, szybka, prosta. Mycie tego nie jest skomplikowane. Sam ten ustnik też jest rozkładany. To jest ważne. Kiedyś, pamiętam, były bidony Podium w Camelbaku poprzedniej generacji. Wydaje mi się, że one w ogóle nie miały tego ustnika w całości rozkręcanego. Tutaj nie jestem pewien, ale pamiętam, że kiedy dostałem te nowe po raz pierwszy w swoje ręce, to właśnie ujęło mnie to, jak one łatwo się podlegają myciu, jak łatwo jest je rozłożyć, jak łatwo jest ten ustnik wyczyścić, więc to na pewno też jest ważne, bo dla osób, które są czułe na higienę, to ta łatwość mycia też jest zaletą. Myślę, że tyle cech wspólnych. Teraz przejdźmy do szczegółów, czyli do każdego jakby modelu z osobna. Na początek klasyczne podiumy, czyli zwykłe bidony na każdą pogodę, które nie mają żadnej dodatkowej izolacji. One występują w trzech rozmiarach. To jest pojemność 710 ml, mniejszy ma 620 ml i jeszcze jest taki nowy, najmniejszy 450 ml. Tutaj nie ma wielkiej filozofii, tak jak powiedziałem, świetny ustnik, do tego tworzywo elastyczne, sztywne na tyle, żeby bidon się nie zaginał, ale też na tyle miękkie, że łatwo jest sobie nacisnąć, żeby zwiększyć przepustowość brania tego łyka, żeby ten łyk był właśnie większy. O tym mówiłem już wcześniej, więc nie będę też tego powtarzał. Bardzo fajny rozmiar, pasujący do większości koszyków rowerowych. Ja akurat bardzo często jeżdżę z koszykami plastikowymi Speca, Bontragera i właśnie takie mam w swoich rowerach i w nich testowałem Podiuma i naprawdę stabilność trzymania się w koszyku jest idealna. Jechałem, tak jak powiedziałem, wczoraj na wyścigu, wcześniej jeździłem sporo na gravelach, sporo jeździłem na szosie, sporo jeździłem na MTB, nigdy ten bidon ani mi się nawet lekko nie wysunął z koszyka, także naprawdę jego jakby tutaj obwód jest spasowany z takim standardem, jaki mamy w koszykach na bidony. Jeżeli chodzi o wkładanie, to wkładanie i wyciąganie odbywa się z nieco mniejszym oporem niż w przypadku bidonów tych izolowanych. One są delikatnie grubsze, ale są subtelne różnice, które po prostu czujemy, kiedy między jednym a drugim dniem właśnie przekładamy sobie bidony i widzimy jakby jeden po drugim, czym one się konkretnie różnią. No i jeszcze jedna może sprawa dotycząca tego małego bidonu, bo on jest bardzo mały i on z tym wcięciem nie wpisuje się w koszyki na bidon wszystkie. To jest tak, że tutaj mamy to wcięcie na tej wysokości, gdzie w większości koszyków na bidon właśnie jest taki dziubek, który nie pozwala się wysuwać tym bidonom, natomiast ten mniejszy ma to wcięcie oczywiście niżej. Zwróćcie uwagę na to porównanie. I to jest bardzo fajna propozycja, bo takich bidonów nie ma wiele na rynku, a na przykład ja, mając małe dzieci, które mają swoje rowery, gdzie jest mało miejsca w ramie, potrzebuję im takie właśnie buteleczki mniejsze wkładać, żeby oni mogli w ogóle ze sobą zabrać bidon, bo taki duży się zwyczajnie nie zmieści w ramie. Tak samo jest sporo rowerów typu full suspension, gdzie ten koszyk na rurze podsiodłowej ma bardzo mało miejsca na bidon i tam też wchodzą tylko małe bidony, więc fajnie, że coś takiego jest w ofercie, ale zwróćcie uwagę przy zakupie, bo o ile ten i ten nieco mniejszy, czyli te standardowe bidony pasują do właściwie każdego koszyka, to ten już wymaga przymierzenia, bo nie wszędzie będzie po prostu pasował odpowiednio i to jest ważne, żeby to wziąć pod uwagę podczas zakupów. Kolejny model to Podium Chill, czyli model z lekką izolacją. Tutaj mamy 710 ml, I 620 ml. I teraz jeżeli chodzi o izolację, to ona jest taka delikatna. Producent podaje, że one trzymają chłodny napój w bidonie dwa razy dłużej aniżeli klasyczny podium. No i analogicznie, kiedy jest zima, ja akurat testowałem je zimą, to też dwa razy dłużej trzymają przyjemną temperaturę napoju, że on nie jest zbyt wychłodzony. I tak powiem Wam w praktyce, kiedy było między 0 a plus 5 stopni Celsjusza, to takie półtorej godziny miałem przyjemny napój, kiedy wlewałem sobie ciepłe picie w domu. To przez te pierwsze właśnie półtorej godziny jazdy było ok, kolejne półtorej dobijając do 3 godzin nie było źle, ale picie było już zimne. Natomiast moim zdaniem jedna wielka zaleta tych bidonów jest taka, zwróćcie uwagę, że one są izolowane, więc już naprawdę i na upały właśnie i na zimę możemy zabrać sobie fajne picie ze sobą, a one nie są wielkie, one nie są termosami, nie są metalowe, nie przytłaczają, nie są jakieś też brzydkie, no bo dużo jest bidonów, które są termiczne, mają bardzo fajne właściwości, ale wyglądają fatalnie i bardzo psują ten taki sportowy wygląd roweru, a jest jednak masa osób, które patrzą na to, jak wygląda rower z bidonami, czy to fajnie w ogóle się prezentuje, czy to jest spasowane odpowiednio i to właśnie jest spoko, że czy jedziemy sobie latem na upalną temperaturę z piciem, które ma być dłużej chłodne, czy zimą właśnie na jakiś trening, kiedy potrzebujemy, żeby to picie nie było zbyt zimne, to nadal mamy rower, który ma sportowe, niezbyt duże bidony. No i poza tym utrzymują wszystkie zalety bidonów Camelbaka, czyli łatwe picie, możliwość ściskania cały czas, nieco są sztywniejsze oczywiście niż te zwykłe, ale nadal można naciskać i tego łyka brać dzięki temu jeszcze większego. Mi się też bardzo podoba, jakie są kolory. Ta paleta kolorów z każdym rokiem rośnie w Camelbacku. Teraz doszły takie modne obecnie różne barwy. No fajnie to wygląda na rowerze, nie ukrywam, ja mam też bardzo kolorowe teraz swoje prywatne rowery i kiedy składałem te bidony, to było takie przyjemne dla oka wykończenie designerskie całości, także naprawdę spoko. Kolejny bidon to Camelbak Podium Ice. Ten jest wyraźnie mocniej izolowany od tego. Zwróćcie uwagę, że Ice przy pojemności 620 ml jest praktycznie tak samo duży jak Chill 710 i to właśnie świadczy o tym, ile tej izolacji tutaj jest, no bo wewnątrz mieści się wyraźnie mniej napoju, dlatego że ścianki po prostu są tutaj mocniej zaizolowane. I faktycznie też podczas jazdy czuć tą izolację, bo kiedy jechałem sobie na 3-godzinny trening, brałem dwa bidony, właśnie tego i Chill, to przez pierwsze półtorej godziny używałem Chilla, potem przechodziłem na Ice'a i widać było, że ten bidon trzyma o jakieś 60-70 minut dłużej ciepłe picie, także wyraźnie lepsza izolacja, którą czuć podczas jazdy, czy jeździmy w upałach, bo Amerykanie dedykują te bidony generalnie na lato, żeby picie było chłodne, ale czy jeździmy latem, czy jeździmy zimą, to po prostu dłużej utrzymamy sobie to picie w tej przyjemnej do spożywania temperaturze. Tak jak powiedziałem, dla mnie nawet podczas 3-godzinnego zimowego treningu w okolicach zera nadal ta temperatura jest znośna. Oczywiście to nie jest tak, że wlewamy picie, które ma 40 stopni i ono ma 40 stopni po 3 godzinach, ale nadal po tych 3 godzinach ono jest przyjemne, kiedy połykamy, a nie czujemy, że gardło dosłownie nam zamarza, więc spoko. I ponownie całkiem fajny, wciąż sportowy wygląd.
Choć zwróćcie uwagę, no to porównanie mówi samo za siebie. Tutaj mamy już wyraźnie mniej napoju, a jednak bardzo podobną wysokość i o tym warto pamiętać, kiedy właśnie będziemy się w niego wyposażać. Ale generalnie wszystkie standardy Camelbaka, czyli stabilność w koszyku, łatwość picia, łatwość czyszczenia, nalewania jest tu utrzymana, więc bardzo fajna propozycja dla sportowych użytkowników, którzy chcą zimą po prostu mieć picie pod ręką, picie szybko, bezwysiłkowo, powiedzmy pomiędzy jakimiś interwałami, no to to jest dużo lepsze niż taki klasyczny termos, no bo termos to wiadomo już jest długa obsługa, trzeba się zatrzymać, odkręcić, napić, a tutaj jest pełna prędkość użytkowania. No i na koniec dwa modele Podium Insulated Steel, większy o pojemności 650 ml i mniejszy o pojemności 530 ml. To jest zupełnie inna konstrukcja, bo o ile te, które właśnie spadły, były z tworzywa, to te są stalowe i zwróćcie uwagę, mają inaczej rozwiązany ustnik. Jest tutaj taka rurka, która pozwala utrzymać odpowiednie ciśnienie, kiedy pijemy. I faktycznie to jest w ogóle fajny produkt, bo nie dość, że bardzo ciekawie wygląda, są to bardzo ładne bidony, no to mają też dużo lepszą izolację. Ta stalowa konstrukcja utrzymuje napój wyraźnie dłużej ciepłym, kiedy jeździłem zimą, niż nawet ten najbardziej, że tak powiem, zaizolowany Camelbak Podium Ice, więc jeżeli chodzi o jazdę, kiedy potrzebujemy napoju utrzymanego w dobrej temperaturze, czyli ekstremalne upały bądź ekstremalne jakieś takie właśnie chłodne dni zimowe, mrozy, no to to jest fajny pomysł, fajna konstrukcja, bo mamy bidon, który bardzo ładnie wygląda, ułatwia nam picie, no bo ten ustnik jest bardzo wygodny w użytkowaniu, a faktycznie ta izolacja jest na wyższym poziomie. Natomiast no, ma też swoje wady. Ten duży bidon waży 353 gramy. 353 gramy to jest dwa razy więcej niż izolowane bidony tamte, które prezentowałem Wam wcześniej. I taka masa nie dość, że już będzie odczuwana, bo kiedy weźmiemy sobie dwa bidony, no to jest, słuchajcie, ponad pół kilograma dodanego do masy roweru. No to jeszcze sam koszyk, który często jest plastikowy w rowerze, on też jednak będzie mocniej pracował. Być może będzie to też niebezpieczne dla samych gniazd na śruby, które mocują nam koszyk do ramy. Ja akurat jeździłem na gravelu, gdzie jest sporo wibracji i nie zauważyłem, żeby to jakoś niesamowicie chodziło, żeby niesamowicie to się trząsło i byłoby ryzyko, że zaraz coś mi się rozpadnie, ale na pewno kiedy mam takie swoje różne doświadczenia z jazdą w terenie, no to wiem, że im lżejszy jest bidon i koszyk, tym lepiej. Natomiast tak jak powiem, ta stabilność i generalnie moje wrażenia z jazdy z tymi bidonami nie są złe. Pomimo, że ta masa jest wysoka, było ok i tutaj nie odczuwałem jakichś takich problemów, że patrzyłem na ramę i mówię, kurczę, zaraz zgubię bidon. Także to na pewno jest ok, ale ta masa myślę, że już sama w sobie powoduje, że te bidony są dedykowane jednak do rekreacji, do jakiejś wycieczki, dłuższe takie wypady, kiedy jakby ten cały sportowy aspekt kolarstwa nie jest dla nas taki ważny, kiedy nie patrzymy, żeby ten rower był jak najlżejszy, tylko kiedy właśnie bardziej chcemy mieć wygodę, komfort, ciepły napój i wtedy te bidony myślę, że będą naprawdę ok.
No jeden jest taki minus, że ta konstrukcja jest delikatna. Ja raz włożyłem ten bidon duży do koszyka metalowego i go od razu zarysowałem. Z tym jeździłem w koszyku plastikowym, byłem dwa razy. Mam tych bidonów tak dużo, że w sumie no, z każdym pojeździłem między 2 a 10 razy. Z tym jeździłem najmniej, jeździłem dwa razy i też już są widoczne jakieś ślady użytkowania. I generalnie, przechodząc do podsumowania, ja to widzę tak. Camelbaki to są jedne z najlepszych bidonów na rynku. Naprawdę mają masę cech, które sprawiają, że można je uznawać za lidera tego segmentu. Przede wszystkim mega wygodne picie, które jest bezwysiłkowe i to jest super. Do tego są przepiękne, bo cała ta oferta jest złożona z masy różnych ciekawych wersji kolorystycznych i do tego naprawdę no fajnie się z nich pije. Nie mam tutaj żadnych jakby takich negatywnych opinii, które miałyby się pojawić podczas całego tego okresu, kiedy ich używam, a używam ich nie tylko teraz w ramach tego testu, ale również prywatnie mam sporo swoich bidonów Camelbaka. Natomiast minus jest taki, że każdy z tych bidonów po tych kilku jazdach ma już ślady użytkowania i teraz kupujemy sobie coś, co nie jest super tanie i niestety szybko będzie się nam optycznie psuło, więc jeżeli jesteście czuli na takie tematy, no to będzie Was to bolało, ale poza tym, że właśnie te ślady powstają, to naprawdę górna półka, ja jestem bardzo zadowolony. A jeżeli interesuje Was więcej, ceny, masy, bo ważyłem te bidony specjalnie, żeby każdego realną wagę podać, to wszystko jest w moim artykule, do którego link jest na dole w opisie filmu, także zapraszam, żebyście sobie tam weszli, dokładnie przeczytali wszystkie szczegóły. A ja Wam dziękuję za uwagę, zostawcie kciuka w górze i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie.